Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy biszkopt do ciasta bounty. Potrzebować będziemy trzy jajka. Oddzieliłam białka od żółtek, szczyptę soli, pół łyżeczki proszku do pieczenia, łyżkę kakao, trzy łyżki cukru i trzy łyżki mąki pszennej. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Białka już mam ubite, dodaję po jednym żółtku. I cały czas ubijamy. Masę jajeczną już mam ubitą. Teraz przesiejemy mąkę, kakao i proszek do pieczenia. I należy biszkopt. Masę jajeczną łączymy z mąką i kakałem ruchem półkolistym i przełożymy ciasto do formy. Mam tutaj formę dwadzieścia na dwadzieścia wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy piekli biszkopt około piętnastu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Zawsze biszkopt takimi ruchami półkolistymi mieszamy, aby był bardzo dobrze napowietrzony. I tak już przekładamy do formy. I biszkopt wędruje do piekarnika. Tak wygląda biszkopt kakaowy, który wędruje do piekarnika. Zawsze powtarzam, pieczemy do suchego patyczka w stu siedemdziesięciu stopniach.
Biszkopt pieczemy, a teraz zrobimy masę. Mam półtora szklanki mleka, dziesięć deko kokosu. Kokos wsypujemy do mleka. Pół szklanki cukru, pół kostki masła pokroiłam sobie na drobne kawałeczki i również dokładamy do gotującego się mleka. I jeden budyń. Budyń rozprowadzamy w pół szklance mleka i dolejemy do masy kokosowej. I to będziemy mieli masę kokosową do ciasta bounty. Biszkopt mamy w piekarniku. Budyń należy dokładnie rozmieszać. A tutaj mam płynną czekoladę. dziesięć deko czekolady połamałam na mniejsze kawałeczki, dodałam dwie łyżki śmietanki i łyżkę masła i podgrzałam w garnku z gorącą wodą. I tu mam rozpuszczoną czekoladę. I na ciasto, na biszkopt wyłożymy masę kokosową, ostudzimy i zalejemy płynną czekoladą. Tu już masa kokosowa będzie gęstniała. I ja sobie sprawdzę, czy nie mam już upieczonego biszkoptu. No ja myślę, że tak. Biszkopt jest upieczony. Biszkopt należy ostudzić i masę kokosową również studzimy. Ugotujemy. Należy zagotować masę kokosową. Lekko przestudzimy i wyłożymy na biszkopt.
Biszkopt już mamy ostudzony i wykładamy naszą masę kokosową. I to też należy ostudzić, a później wierzch zalejemy płynną czekoladą. I będziemy mieli ciasto bounty. Rozprowadzamy i masę należy ostudzić. Tu mamy płynną czekoladę. I tak oto masę kokosową mamy ostudzoną i teraz zalewamy ciasto czekoladą. I dajemy do lodówki tak na trzy godziny, a najlepiej na całą noc. I ciasto bounty będziemy mieli gotowe. Ciasto wędruje do lodówki. I tak oto wygląda nasze ciasto bounty. Pokroimy kawałeczek. O, nawet mi poszło. Tu troszeczkę się wyrwało. I tak oto wygląda ciasto bounty. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto bounty.